Ja tutaj, panie burmistrzu, wychodząc naprzeciw pana oczekiwaniom, bo zawsze pan mi wypomina, że nigdy samorządni no, nie podejmują tego, żeby jakoś te swoje decyzje uwarunkować, to ja bardzo proszę przewodniczącego Klubu Samorządnych 2018 o stanowisko wobec tego, jakie stanowisko zajęliśmy wobec wotum zaufania wobec pana burmistrza.
Cieszę się, że w końcu merytorycznie będziemy rozmawiać.
Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Klub Radnych Samorządni 2018 postanowił nie udzielić wotum zaufania panu burmistrzowi Mariuszowi Musiałowskiemu, wyrażając tym samym dezaprobatę dla jego polityki i prowadzonych działań. Decyzję podjęto po uwzględnieniu następujących zarzutów: brak dialogu i współpracy z większością radnych oraz toczenie z nimi nieustannej walki politycznej.
Pozwoli pan, że będę się odnosił krok po kroku, zadając wam pytania, na które oczekuję odpowiedzi. Brak dialogu. Drodzy Państwo, na filmie, który przed sekundką leciał, widzieliście zrzut z ekranu. Dwukrotnie was wysyłałem na oficjalne zaproszenie. Oficjalne zaproszenie na rozmowę przed tą sesją. Zresztą takich zaproszeń było wcześniej, tylko wcześniej oczywiście burmistrz nierozsądny. I teraz zobaczymy, jaką macie pamięć. Czy pamiętacie, jak zapraszałem? Mówię, panie przewodniczący, proszę o zorganizowanie spotkania. Mamy wiele ważnych rzeczy do... Kamera na pana przewodniczącego. Panie przewodniczący, proszę odpowiedzieć na pytanie. Pomachajmy, czy faktycznie prosiłem o zorganizowanie spotkania.
Nie pamiętam.
Okej. Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa pamięta z klubu Samorządni 2018? Nikt? Oj, biedactwo. A pozostali? Siódemka radnych, drodzy Państwo, kamera na tych ludzi, niech wszyscy widzą, co tutaj się dzieje, drodzy Państwo, bo jest śmiesznie. Szanowni Państwo, czy takie zaproszenie było przeze mnie wystosowane? Możecie, bo do mikrofonu nie będzie was słychać na tym. Czy ktoś może to potwierdzić, żeby ludzie słyszeli?
Tak, było wystosowane parę razy.
Drodzy Państwo, ile razy samorządni, bo wy na te spotkania przyszliście, ile razy pojawił się ktokolwiek z klubu Samorządni 2018? Do mikrofonu niech ktoś odpowie.
W ciągu roku raz wiceprzewodniczący Michalak.
Okej, natomiast drodzy Państwo, ja dopowiem, bo w momencie, kiedy ja zapraszałem słownie, nie przychodził nikt. Więc mówię, dobra, żeby nie było, ja muszę mieć dowód na piśmie. Wysyłam maila raz, 2 tygodnie przed spotkaniem i w poniedziałek wam przypominam, na Facebooka pozwolę sobie to wrzucić, dzisiaj było na tym, natomiast żeby wszyscy doskonale widzieli, upublicznię te wysłane maile do was. Zapraszam was po raz kolejny. Ile osób się pojawia? Panie Przewodniczący Biegasiewicz, to jak to było z tym brakiem dialogu i brakiem informowania was o spotkaniach, że na ostatnią chwilę? Niech pan się odniesie do tych maili, proszę. Dlaczego pana nie było?
Kamera na...
Ale tutaj chyba pan nie jest reżyserem, panie burmistrzu tej sesji. No, gdzie będzie kamera?
Chciałbym, żeby mieszkańcy wszystko widzieli, bo jeżeli komuś się zaczynają ręce trząść, to ja oczekuję szczerości.
No mieszkańcy chyba widzą, słyszą, także ta kamera jest, myślę, niepotrzebna.
Aczkolwiek tutaj zostały przedstawione przykłady, gdzie tego dialogu zabrakło.
Ale konkretnie, ma pan zaproszenia dwa mailowe, wysyłane do pana 2 tygodnie przed spotkaniem i dzień przed spotkaniem. Pan się nie pojawia, a teraz pan mówi o braku dialogu. Dlaczego?
A właściwie mówimy o sytuacjach, które następowały wcześniej.
Ja mówię o tak.
I tutaj mówimy o tej sytuacji dzięki, znaczy, co spowodowało, że to wotum zaufania nie zostało udzielone.
Ale nie odpowiedział pan na moje pytanie. Wysyłam do pana zaproszenie, przyjdźcie, rozmawiajmy, decydujmy, pana nie ma, bo...
W tym momencie miałem naprawdę dużo pracy.
A, to rozumiem. Dobrze, dziękuję, drodzy państwo. Słyszeliśmy, pan radny był tak zapracowany, że nie mógł przyjść decydować o losach gminy. Okej, drodzy państwo, dalej.